Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabelus, a to jest kolejny odcinek Planet Crafter. No i mamy, proszę Państwa, tutaj wiadomość, więc ją sobie odczytajmy. Wiadomość od Relaya. Przeprowadziłem głębokie skanowanie planety i coś jest nie tak. Otrzymuję dziwne sygnatury geologiczne i niespójne dane topograficzne w pobliżu twojej lokalizacji. Spróbuj dostać się do tego miejsca. No i mamy tutaj podane koordynaty. Minus 248 4293. Użyj lewego dolnego rogu interfejsu, aby się poruszać. Użyj lewego dolnego rogu interfejsu, aby się poruszać. Czy w lewym dolnym rogu <laughs> to ja mam tutaj ten wszystkie informacje odnośnie mojego stanu, tak? Czy jestem głodny, czy niegłodny i tak dalej. Natomiast, no ciekawa sprawa. Dobra, wiadomość przeczytana, ale my tutaj też mamy trochę rzeczy do zrobienia, więc tu raczej byśmy musieli wyprawę uskuteczniać. A chciałbym się ustosunkować tutaj do wypowiedzi co po niektórych z was i jednego widza, który stwierdził, żeby te doniczki jeszcze dwie dać tutaj. Można, tylko ja się obawiam, że ja tędy nie przejdę, jeżeli tutaj doniczki staną. No, bo już i tak jest ciężko, a no, jeszcze dodatkowo donice. No może być lipa. Także na razie zostawimy tak jak jest, chyba że postawić doniczkę tylko tutaj. To byśmy mieli tak, tu donicę, tutaj i tutaj, nie? Takie trzy donice. No można byłoby coś takiego zrobić, tylko pytanie... Aha, kobaltu mi brakuje. No tak, ale nawóz mi jest teraz potrzebny. Ziwa ciemno jak w szambie. Pytanie, bo ja tutaj jeszcze robię... O! Jedwabnego robaka, no właśnie. Bo za sugestią Marty no, rozbierałem bardzo dużo razy tutaj pszczółki i no i te jedwabne robaki no w końcu się jakoś tam wytwarzają. Więc dobrze, no mamy trzy. Można byłoby postawić jeszcze jeden generator jedwabiu. Co ja to chciałem? Niezwykłe larwy tutaj wrzucić. Dobrze. Co więcej, słuchajcie, mamy indeks terraformacji na poziomie 24 GTI. To jest bardzo dobra informacja, dlatego że od 25 odblokowuje się teleporter. No i jest szansa na to, żeby go jeszcze w tym odcinku wybudować, o ile nie będzie zbyt drogi, bo jeżeli się okaże, że to jest jakaś taka, kurczę, niesamowita maszyneria, która będzie wymagała bardzo dużej ilości kwarcu pulsarowego, no to mogę mieć małe kłopociki z tym, żeby to zrealizować. A że jest różowy, no to możemy jakby tutaj spodziewać się tego, że ten kwarc pulsarowy będzie potrzebny. Co to jest? Pręt osmu. A, okej. Dobra, mamy tutaj nowe jakby rzeczy do odblokowania i tak jak tutaj widzimy, to powiedzmy ekstraktor rudy tieru trzeciego, co mnie bardzo cieszy, bo dla przykładu może jeszcze szybciej wydobywać takie surowce jak iryt, jak aluminium i tak dalej, no ale też rzadsze surowce typu właśnie kwarc pulsarowy, o ile tam gdzieś będzie można. Podobno jest jaskinia, gdzie można, my chyba nawet w tej jaskini byliśmy, ale oczywiście moja pamięć jest taka, jaka jest. Dalej, tutaj jeżeli sobie spojrzymy, to mamy dodatkowo podgrzewacz tieru 5, rakiety do rozsiewania owadów, co jest dosyć ciekawe i na pewno nam się przyda, bo leżymy z owadami. Robię co mogę, ale tutaj no, ten przyrost tych owadów no, jest nikły. I wiertło tieru 5, więc to dosyć fajna sprawa. To jeżeli chodzi o generowanie biomasy. Podgrzewacz tieru 5 będzie na poziomie 8,30, rakieta 17,70 i wiertło 29, więc no ta biomasa jeszcze musi być tutaj rozsiewana, tak, ogarniana. Tutaj mamy też nasionko Shreox. To jest Shreox z nasion drzewa. A dobra, albo no nie wiem, no Shreox z nasion drzewa jest napisane. To chyba jest gatunek drzewa. Dobra, larwa motyla Imeo i larwa motyla Serena, więc trochę tych motylków tutaj będzie. Natomiast tutaj na dole mamy mutagen tieru drugiego, ul tieru drugiego i to jest farma motyli tieru drugiego. A właśnie, odblokowała nam się farma motyli. No i można byłoby zobaczyć, co z tego wyniknie, słuchajcie. Tylko, kuźwa, ja bym musiał zjeść. Mikrochipy to nie. Tutaj, ja bym bardzo bym prosił trochę jedzenia. Mudzin być głodny. Dobra, i woda. No kurczę, muszę uzupełnić te zapasy tutaj. I co będzie tutaj potrzebne na tę farmę motyli? Będę potrzebował, aha, zeolit, bryłkę bioplastiku i nawóz tieru drugiego. To nie jest skomplikowane i trudne w zdobyciu. Wręcz przeciwnie, bo mamy bioplastik i to trochę tego narobiłem. Nawóz tieru drugiego też się tutaj znajdzie.
Co prawda nie ma go zbyt wiele, ale coś tam zawsze uszczkniemy i... Czekajcie, czekajcie, bo gdzie mi to... A, tu jest. Aha, i zeolit. No to zeolit też się znajdzie. Zeolit. Na zeolit mamy już szafę specjalną tutaj, o, taką docelową, tylko trzeba go zbierać. Dobra, i to byśmy mieli. I ta farma motyli, to gdzie by ona mogła stanąć? A, to jakiś motyl by się jeszcze przydał, nie? Wypadałoby. Tylko teraz tak, larwa motyla to tutaj nic nie mamy. Natomiast, a, pszczółki się rozwaliły. To nic, to rozbierzemy sobie pszczółkę. Tam widziałem, że mamy, słuchajcie, 4 robaki jedwabne, to 3 mi wystarczą. Natomiast my tutaj byśmy potrzebowali, ja bym potrzebował zerknąć. Aha, larwa motyla AML, dobra, tutaj jest Lux jakiś to aha, czyli to jest też losowo, nożnik owadów, o, to też jest, słuchajcie, jakby ten, losowe, nie? Dobrze, musimy wymienić sobie niezwykłą larwę na rzadką larwę. O, a tu, że... Aha, tutaj rzadkie larwy, sorry. Ja cię źle wrzuciłem, ty idziesz tu. Proszę się nie krzyżować w szafach, bo od tego jest ten. O to, kuźwa, zapomniałem jak to się nazywa. O, manipulator DNA, kuźwa. Badaj. Badaj, zobaczymy co z tego wyniknie, a my chodźmy na zewnątrz, tam bym sobie postawił farmę motyli i chciałbym zobaczyć jak to by wyglądało. To pewnie też jest tylko i wyłącznie kwestia jakby dekoracyjna, jak to tam Marta napisała, tak jak ta kopuła tutaj. Ale może, czekajcie, to czy na pewno? No owady, 75 na sekundę. No dupy nie urywa, ale coś zawsze doda, nie? O kurczę, a to tego nie zauważyłem. Autorzemeślnik. Automatycznie stwórz wybrany przepis, jeśli składniki znajdują się w określonym zakresie, w szafkach lub bezpośrednio na świecie. Ożeż ty synu, no to zarąbiste może być. Kurde, dobra, to też to będziemy tworzyli. Patrz, no kuźwa, nie zauważyłem tego, no ale to ja jestem ślepy, więc to trzeba pamiętać o tym i brać na to poprawkę, bo takie rzeczy się zdarzają. No i gdzie tę farmę bym mógł teraz umieścić? No tak, żeby to... Albo czekajcie, jakie to jest po pierwsze duże? Zobaczmy. A to jest takie coś. Ale to ma być na ziemi. Wow.
To na ziemi tam trzeba machnąć. No, elegancko. Dobra, nawet fajnie, bo powiem tak, tu pszczółki nam latają, jest gites, ale może nie ogarniajmy wszystkiego na jednej kupie, bo to naćkamy, naćkamy i to tak samo pewnie jak z drzewami. Ja bym to postawił tu. O. No i tu motylka, znaczy larwę wsadzimy i powinno być dobrze. A jakbym wsadził taką zwykłą? <laughs> Nie da się. Nie da się. No ale dobrze. Chyba że farma motyli. A może tam nie trzeba larwy, tylko może tutaj to się będzie produkować, słuchajcie. Taki motylek. No nic. Dajmy mu szansę przez chwilę. A ja w tym czasie, po pierwsze, zgarnę sobie miodzio. O, bo miodek ważna rzecz, potrzebna i z tego od razu jedzonko się produkuje. Ja jeszcze potrzebuję ogarnąć, słuchajcie, farmy fasolek, nie? Bo niby te fasolki, no spoko, kurde, 6 sztuk rośnie na górze, ale to ciut za mało może być. Zwłaszcza jak później ciężkie czasy nadejdą, a to wiecie, różnie bywa. Dobra, prawie cała szafka niezwykłych larw jest ogarnięta. Tutaj taki piękny motylek Lux, czyli ten z mnożnikiem owadów 500%. Od razu cisnę, żeby go tam załadować, bo coś tak czuję, że jednak trzeba, że to nie będzie się produkowało, tylko trzeba tutaj ogarnąć temat larwy. Proszę bardzo. I no, o, i latają sobie. Elegancko, no to coraz ładniej tutaj jest, coraz ładniej. Szkoda, że takiego motylka złapać nie mogę. O, bo jakby można było, no to super, nie? Dobra. To teraz tak, ja tych rzadkich larw jeszcze potrzebowałbym trochę ogarnąć. Ale zobaczmy tego autorzemeślnika. Co tutaj jest potrzebne? Potrzebujemy tak, 2 osmy i jeden pręt z superstopu, więc nie jest to drogie, a bardzo mnie interesuje to, jak to będzie funkcjonować. Co tu tam mi się kuźwa? A my tam mamy iść. Dobra, czyli my tam mamy... My się tam mamy udać. Ale to za moment. To za moment. Zobaczmy te superstopy. Ach, cholera. Dobra, czekajcie, tam z tego co pamiętam to było tak. Chyba 8 superstopów i jedno aluminium. 2, 6 i 8. Trzeba superstop koniecznie wybrać. Tutaj od razu 2 osmy wezmę. Ale zawaliłem tę szafkę osmem, kurde. Nawet nie przypuszczałem. A gdzie jest? Aha, tu jest aluminium.
Dobra. I chodźmy zrobić pręt. I zaraz zobaczymy, jak to ma niby funkcjonować. Pręt z superstopu. Dobrze, to byśmy mieli. I teraz autoremieślnik. Jeżeli on pobiera z szafek, tylko pytanie, kuźwa, w jakim obszarze, nie? W jakim promieniu. To i przede wszystkim, jakie to jest duże? Aha, to taki obszar jest. A nie, trochę większy. Oż ty synu. No to my za bardzo tego nie wykorzystamy. Chociaż może. No i teraz pytanie brzmi. Chodźmy na zewnątrz. Tam powinno być pokazane lepiej. Aha, czyli to jest taki okrąg, taki obszar. O kurde, no to żeby z tego korzystać, to by trzeba było przekonfigurować całą praktycznie bazę. Dlaczego? Dlatego, żeby trzeba było po jednej szafetce dać na takie surowce praktycznie każde, żeby to się mieściło w tym konkretnym obszarze, nie? I wtedy można byłoby tworzyć przepisy. Ciekawa sprawa. No nic, dobra, trudno. Postawmy go, nie wiem, gdzieś tu, o. Bo ja chcę zobaczyć, co z tego wyniknie. I teraz... A, szafka, dobra. Zapasy i przedmioty w zasięgu. A, kuźwa, to nie jest tego mało, słuchajcie. Wybierz przepis do automatycznego tworzenia. No, nie wiem, co ja tutaj mogę wybrać. Ach, tutaj takie rzeczy. A widzicie, czyli tu mogę robić sobie takie chocki klocki. Czyli tych szafek jest trochę w zasięgu, okej. No, wydaje mi się, że chyba rekonfiguracja tej bazy to będzie bardzo dobry pomysł. No kuźwa, gdybym wiedział wcześniej, że takie coś tutaj będzie, to ja bym to zupełnie inaczej zrobił. Ale moglibyśmy silnik rakietowy robić, powiedzmy, o takie chocki klocki, nie? Tutaj próbki bakterii, to elegancko, bo nie musiałbym ganiać po szafkach. No to jest ważna sprawa. No dobra, ale my tu gadu gadu, a trzeba iść na wyprawę. Dobra, zapierdzielaję, słuchajcie, tak jak każą. Tylko teraz pytanie brzmi, czy ja tu tędy jakoś się dostanę, czy to trzeba iść gdzieś na okrętkę, prawdopodobnie na okrętkę, ale to się okaże. Na razie kicamy tutaj, bo nie wiem, czy tam będzie pod wodą jakieś przejście, czy jak. Chyba nie, bo z tego co pamiętam, to tam nic nie było. I tak też zostało. Dobra, no to idziemy w drugą mańkę.
Całkiem tu powiem wam szczerze, ładnie jest. Coraz ładniej. Podoba mi się. Czekam na ten indeks terraformacji, aż osiągnie poziom 25 GTI, żeby można było teleporter zrobić i mam nadzieję, że po pierwsze, że to wyjdzie, że damy radę, po drugie, znaczy surowcowo, że damy radę, po drugie, jak to ma funkcjonować, tak? No teleporter to jak sama nazwa wskazuje, no powinniśmy się gdzieś teleportować, tak? Z jednego krańca na drugi kraniec, powiedzmy wybrany, czy od jednego urządzenia do drugiego, no to też nie wiem, czy potrzebujemy dwóch takich, żeby się teleportować, czy wystarczy jeden i wskazać miejsce. O, proszę bardzo, Iryt się odnowił. A był wyzbierany. Dobra, cisnę ostro, słuchajcie, mamy tu kwarc pulsarowy, więc sobie przy okazji trochę poogarniam tego. Powiem wam tak, bardzo mi się tu podoba. My już tu byliśmy, ale tak naprawdę to rzadko przyłazimy, bo po co, nie? Na razie nie ma po co. No i ogólnie no to trzeba tam dostać się do tego statku, proszę bardzo. Tu jeszcze jeden kwarc zbieram, bo później do tego teleportera ewentualnie będzie użyte. Ale nie tak, żebym, wiecie, miał jakąś spinę i musiał koniecznie to znajdować, nie? Ale biom tam bardzo fajny jest. Podoba mi się. Dobra, czekajcie, bo my tu gadu gadu, a ja się chyba pogubiłem. Kuźwa, i gdzie żeśmy to mieli? A, to gdzieś tam jest. Wow. Dobra, tu mamy jakiś jebutny wodospad. Bardzo ładnie zresztą to wygląda. To jest jedna kwestia. Natomiast druga kwestia jest taka, że tu prawdopodobnie gdzieś jest wejście. I chyba to jest to. Nie, dupa. Konia mnie zrobili. Czyli gdzie indziej jest wejście. Jak tam się kuźwa dostać? Dobra, wróciłem, słuchajcie, do bazy, bo na razie nie wiem, jak tam się dostać. W każdym razie będziemy nad tym pracować i my tam wrócimy jak najbardziej. Tylko rzecz jest tego typu, że nieco później. Więc tak to będzie wyglądało. Natomiast w dniu dzisiejszym no to mieliśmy skoncentrować się głównie na teleporterze i on się akurat odblokował. Więc zobaczmy, co tutaj jest potrzebne. No nie jest taki drogi, słuchajcie. Rewelacja. Zeolit, osm, pręt superstopu i 3 sztuki kwarcu pulsarowego. Luzik.
Natomiast energia minus 276 na sekundę. Dobra, to moja propozycja jest taka, żeby ogarnąć temat, słuchajcie, ogarnąć temat superstopu, bo to mi będzie potrzebne. Pręty irydowe sobie schowam tutaj. Siarę schowam tu. Elegancko. Chodźmy po superstop do jaskini, bo on jest potrzebny. No i tak cały czas ględzę, że kuźwa ten drugi ekstraktor rudy tieru drugiego jest potrzebny tam w superstopie i ciągle zapominam go zrobić. No i to jest problem, no. Ale to nic, no to nadrobimy. To nic straconego. Nie wiem też jak tam z energią, czy by nie padło to za szybko. No ale zawsze można tam z uranu sobie ogarnąć energię. No więc nie ma aż tak wielkiego ciśnienia. Dobra, i teraz tak, 8 sztuk superstopu plus jedno aluminium będzie potrzebne na pręt. Czyli 16 ewentualnie sztuk superstopu bym musiał mieć, jeśli, takie założenie, jeśli okazałoby się, że musimy zrobić dwa teleportery do tego, żeby z jednego teleportować się do drugiego, a nie we wskazane miejsce. No to już tak na wyrost trochę liczę. No ale zaraz się przekonamy. Ja tego nigdy nie oglądałem, nie widziałem, więc nie wiem. Niemniej jednak 16 to tu spokojnie będzie. Jeszcze to zabiorę, żeby tam ten super stopek się mógł generować na luzaku. Tlen i ciśniemy do bazy. Teraz tak, jeśli mowa o zeolicie, to zeolit mamy, ale jeżeli tu się gdzieś napatoczy, tak po drodze, nie żebym specjalnie za tym ganiał, to też zgarniemy. A wy słuchajcie, jeżeli tam wiecie może jak tam się dostać, to tak profilaktycznie napiszcie w komentarzach, może akurat zdążycie, nie? Bo tutaj ja będę drążył ten temat i będę tam się szlajał, tylko ten teleporter to bardzo jest mi potrzebny, więc doszedłem do wniosku, że najpierw to zrobimy. I zresztą taki był zamiar nagrywania dzisiejszego odcinka, żeby właśnie teleportacja została umożliwiona na tej zacnej planecie. Ja bym tutaj sobie powrzucał te niepotrzebne rzeczy, znaczy niepotrzebne. No niepotrzebne, no. Tak się dużo tego tworzy, że na wypadek, gdybym potrzebował, no to mam.
A przerabiać za bardzo nie ma jak, bo nie ma czasu. Dobra, teraz tak. Aluminium. Aluminium weźmiemy z szafki, aczkolwiek trzeba byłoby skoczyć i wybrać z tego ekstraktora. Tam też trzeba wymienić ekstraktor w aluminium, bo tam stoi tier pierwszy. No i bardzo niedobrze. Ale to za moment. Jak na razie weźmy sobie tak, dwie sztuki aluminium. Pyk, pyk. I zrobimy dwa super stopy. Dobra. I teraz teleporter. Do tego potrzebujemy... Aha, cholera, jeszcze osmy. Jeszcze osmy. Ciekawy jestem, jakie to duże jest. Czy to się tutaj w bazie zmieści, czy też nie. I co tam oni jeszcze chcą? Kwarc pulsarowy. No to 6 sztuk. Kurczę blade. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No przydałby się jakiś meteoryt, powiem szczerze. No dobrze. I jak to, gdzie to można byłoby ulokować? Tutaj by się przydało, żeby stanął. No dobra, spróbujmy. What ty synu, ale szafa. Nie no, spokojnie się mieści, tylko to taka krowa jest wielgachna. Gdzieś dobre miejsce tam znaleźć. Tutaj byłoby dobre miejsce, gdyby nie to, że kuźwa stoją mi te szafki, nie? Ajajaj. To inaczej zrobimy, słuchajcie. Ten teleporter na razie ustawmy sobie może tutaj przed bazą. O. Coś w tym stylu zrobimy. Albo po tej stronie. <laughs> Się zdecydować nie może. O, no dobra, elegancko. No i jest. Użyj teleportera. No dobra, to mam wejść do środka, tak? I wybierz miejsce docelowe. Wymagane są co najmniej dwa teleportery. A widzicie. A czy ja go mogę, o właśnie, opisać? Baza główna. O! Tadam. A kolorek jakiś? To można? Nie, to... Ale dobra, no na co mi kolorki, kuźwa. Baza główna to baza główna, no to jedna jest. Teraz tak. Weźmy sobie może jedną rację, zjedzmy, o. Ja bym jeszcze skoczył, słuchajcie, do jaskini Superstopu raz. Tylko po to, żeby tam postawić teleporter.
I modlić się, żeby energii nie brakło. Aczkolwiek, no, ostatnio stawialiśmy ten reaktor z kwarcu, więc nie powinno, on tam sporo tej energii generuje, no ale wiecie, nasze zapotrzebowanie też jest spore. Kuźwa, już nie wiadomo, ile tego odcinka nagrałem. Trzeba byłoby powoli zacząć kończyć, nie? Ale to za moment. Na razie są rzeczy ważne i testujemy. No tu by można było cięcie zrobić, no ale ja cały czas coś pierdzielę, jakieś farmazony, więc pewnie nie. <laughs> No i tak to dzisiaj ze mną bywa, słuchajcie. Nie wiem, niby wtorek, kurczę, a nie poniedziałek, więc to powinienem już się rozbuchać, ale że wczoraj to tak praktycznie nie nagrywałem, więc i dla mnie to jeszcze weekend, no i takie tam. Dobrze, ogarnijmy teraz drugi teleporter. Kuźwa zeolit. Ale cię czepnę, hopie, ale cię czepnę zaraz. Czekajcie, muszę znaleźć zeolit. Oczywiście, proszę Państwa, jak to zawsze w takich sytuacjach bywa, jest tak zwana złośliwość rzeczy martwych, w związku z tym, kiedy nie było potrzeba, to zeolit jak na sranie się tu respił i kuźwa i zawsze gdzieś mi tam w oko wpadł. Natomiast jak wyniknęła taka potrzeba, że na gwałt musiałem zdobyć sztukę, to ani jednego. No. Ale dobra, no udało się, tylko zaczerpnę tlenu, bo jednak trochę ssanie tutaj już ciśnie. O, no i teraz ten teleporter możemy sobie tutaj ulokować elegancko. Ok. I opiszmy to jako super stop. To będziemy wiedzieć, nie? No dobrze, i teraz co? Użyj teleportera. O, i do bazy głównej. O ty synu, jakie to fajne jest normalnie, kuźwa, jak w suszarce. Elegancko. I co? I mnie to nic nie kosztuje, jak rozumiem, tak? I teraz drugą majkę. No to kuźwa, teraz to bajka będzie. Ha! Teraz to dopiero się zacznie. Ja chcę więcej takich, tylko cholera, kwarc pulsarowy. No, to jest problem. No dobrze. No, to takie rzeczy tutaj się zrobiły. Słuchajcie, jest elegancko, naprawdę bardzo mi się podoba to urządzonko, jest super przekozackie. Mówiliście, że tak będzie, no i mieliście rację. Bardzo, bardzo przydatne, funkcjonalne i przede wszystkim co? Oszczędza czas, to jest najważniejsze, bo można się tepnąć, zebrać surowce, wrócić, no i takich teleporterów będzie mnóstwo. A jeżeli chodzi, słuchajcie, o tę wyprawę tam gdzieś, Żeby tego ziomka, znaczy spełnić życzenie tego ziomka tam z wiadomości, no to będziemy kombinować i będziemy pracować nad tym, żeby oczywiście no, udać się tam, gdzie on każe. To on, ja już wiem, o co mu chodziło z tym lewym dolnym rogiem. Tu koordynaty, o koordynaty chodzi, że my mamy się kierować właśnie tutaj na te podane koordynaty, no i tu w lewym dolnym rogu nam to się wyświetli. No ale to może w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału, zostawcie lajki, suby, sekcja komentarzy jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.